I never meant to cause you any sorrow. I never meant to cause you any pain. I only want one time to see you laughing. Only want to see you laughing in the purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Only want to see you bathing in the purple rain. Honey, I know, I know, I know times are changing. Hey. So you reach out for something new, that means you do. You say you're there, but I can't see to make up your mind. I think you better close it and let me guide to the purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Only wanna see you laughing in the purple rain.
Maja Gawłowska. Nie można od ciebie oczu oderwać. Chłopcy, będę perfidna. Wymierzę w was zapytanie. Marku, Thompsonie i Baronie, ale najpierw Marku.
O.
Co ty na to? <laughs>
Tak wydawać by się mogło, że się porwała z szabelką na wiatraki.
Kurczę,
Albo z motyką na
A
on mówi.
słońce.
ona stworzyła nową piosenkę w ogóle.
O to.
Myślałam, że on nie będzie mówił.
Ja nie wiedziałem, skąd ty znalazłeś taką gorycz w inny sposób niż rozhisteryzowany Prince. Ty znalazłaś gorycz w tej piosence i to swoim głosem. Bardzo mi zaimponowało to. Bardzo mi się to podobało. Jesteś olśniewająca.
Absolutnie.
Po prostu to było rewolucyjne wykonanie.
Tomson Baron.
No Maja rozbraja. Absolutnie rozbraja.
Tomek rymuje, Maja rozbraja.
Jakoś to się dzieje, że dajemy, dzisiaj podwyższyliśmy poprzeczkę, daliśmy każdemu z was trudne zadanie. Każdy miał do przeskoczenia oprócz zaśpiewania piosenki coś jeszcze. W twoim przypadku był to repertuar, który nie do końca łączył się z balladowymi rzeczami, które poszły wcześniej. I tak jak Marek powiedział, mistrzu, jak zwykle masz rację. No, poradziłaś sobie w 188,3%.
Ja jeszcze mogę dodać tylko, że kiedy próbowaliśmy tą piosenkę, no to Maja i tak była zjawiskowa i dawała z siebie 100%, natomiast dzisiaj dałaś sobie z siebie 200%. I ja jestem oczarowany tym, bo słyszałem tę piosenkę tak naprawdę po raz pierwszy, mimo że na próbach już ćwiczyliśmy ją razem kilka dobrych razy. Wielkie gratulacje. Jesteś zjawisko.